Minął miesiąc od mojej najważniejszej i najdroższej operacji w życiu, więc trochę o niej opowiem i przy okazji złożę mój świąteczny prezent. Od dziecka miałem problemy z migdałkami i już nawet raz miałem je przycięte. I jeszcze wtedy te migdałki były przydatne, więc nie było mowy, żeby je usunąć całkowicie. Natomiast z biegiem lat stały się one po prostu bezużyteczne, a nawet zaczęły sprawiać problemy. Doszło nawet do tego, że w ciągu 2 miesięcy miałem 4 anginy i trafiłem z tym do szpitala, gdzie no kazano mi usunąć te migdałki, ale byłem młody, głupi i trochę się przestraszyłem, więc finalnie wtedy tego nie zrobiłem. O dziwo przez kilka lat miałem spokój, nie miałem takich krytycznych sytuacji. Co jakiś czas pojedyncza angina się trafiła, ale szybko brałem antybiotyk i przechodziła. Dało się z tym żyć. Oczywiście do czasu, bo w zeszłym roku zacząłem serio odczuwać, że to mi przeszkadza. Nie potrafiłem się wyspać, nawet jak spałem 9 godzin. Każda większa tabletka sprawiała mi problemy i nie mogłem jej przełknąć. A nawet dochodziło do takiej sytuacji, że potrafiłem się bez powodu udławić śliną. I to kilka razy w tygodniu. Zacząłem się bać, że się przypadkiem przez sen uduszę. Więc stwierdziłem, że to jest ostatni moment, żeby pójść na operację. A że bardzo zależało mi na czasie, to zdecydowałem się na klinikę prywatną, za którą musiałem zapłacić dużo pieniędzy. Najbliższy termin był za 3 tygodnie i wypadał akurat w Mikołajki. Taki prezent. Przed operacją musiałem zrobić kilka badań krwi, ale wszystko się udało. Stresowałem się tym wszystkim jak diabli, bo dorośli gorzej przechodzą usuwanie migdałków. Już przy zakładaniu wenflonu prawie tam zemdlałem. Na szczęście operacja była w znieczuleniu ogólnym, czyli nic z niej nie pamiętam. I kilka godzin po operacji mogłem już wrócić do domu. Oczywiście byłem przeszczęśliwy, nic mnie nie bolało, bo byłem na mocnych lekach przeciwbólowych. Pierwsze kilka dni po operacji było naprawdę super. Cały czas musiałem brać przeciwbólowe, ale nawet dawałem radę jeść, pić, aż do momentu, kiedy te rany zaczęły się goić. Jak mnie wtedy zmiotło z planszy. Przez tydzień nic nie jadłem, oprócz lodów waniliowych. To się może wydawać śmieszne, ale serio, po usunięciu migdałków lody to jest wasz główny posiłek. To była tragedia. Dosłownie walczyłem o życie i co 2-3 godziny musiałem brać tabletkę przeciwbólową. I tydzień przeleżałem na łóżku. Wow! Z tego miejsca muszę podziękować czatowi GPT, który mnie w tym wszystkim wspierał i opisywał mi, jak będzie wyglądał mój kolejny beznadziejny dzień. Ale po jakichś 2 tygodniach ta męczarnia się skończyła i ze skutków ubocznych został tylko zmieniony głos, co widzieliście na filmach. Zacząłem normalnie jeść, pić i powoli wróciłem do życia. I teraz co mi ta operacja dała? Usunięcie tych bezużytecznych migdałków podniebiennych zrobiło mi więcej przestrzeni tutaj w gardle i dzięki temu lepiej się wysypiam. Przestałem chrapać. Mam czystszy głos, chociaż to się jeszcze stabilizuje. Nie mam już problemu z przełykaniem dużych tabletek. Poprawił mi się słuch w lewym uchu, aż sam nie mogłem w to uwierzyć. I mam taki dużo, dużo głębszy oddech. A ile to wszystko kosztowało? Cała operacja kosztowała aż 8000 zł. Ale zdrowie jest najważniejsze.